Kochani widzowie, witam Was w ostatni dzień stycznia. Ja znajduję się w Barcelonie, niedaleko Barcelony, na plaży. Bardzo piękny, ciepły dzień, tak jak widzicie. A przedmiotem dzisiejszego filmu chciałem Wam zaprezentować e, to mianowicie lornetkę. A jest to świetny sprzęt, bo jest to sprzęt starej daty z lat osiemdziesiątych, myślę nawet, że z pierwszej połowy lat osiemdziesiątych. Tak jak tutaj widzicie napis Z S R R jeszcze. Oczywiście do tego jest futerał do tej lornetki. Jeśli chodzi o wagę, to nie jest jakaś ona ultra lekka, ale jest faktycznie dość wytrzymała. Przybliżenie osiem na trzydzieści. I mam jeszcze jedną taką lornetkę bardzo podobną, niemal identyczną, marki Jena, niemiecką. I też właśnie z lat osiemdziesiątych. Sprzęt super. Otrzymałem go w prezencie. Tak samo jak tą niemiecką lornetkę też otrzymałem w prezencie od bliskiej osoby. Myślę, że ona za dużo nie kosztowała. Świetnie mi się ją używa. No, przybliżenie też jest doskonałe. No, o, oczywiście e, nie jest w stanie aparat fotograficzny tego aż tak przełożyć, ale co nieco tutaj można zobaczyć. Także polecam takie starsze lornetki, wytrzymałe bardzo, z taką doskonałą optyką. No i pozdrawiam Was z ba- Barcelony. Trzymajcie się, widzowie, dziękuję za oglądanie.